Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
W środę rozegrano pierwszą rundę Pucharu Polski Okręgu Kaliskiego. Do rywalizacji przystąpiły zespoły z Wielkopolskiej Okręgówki. Ciekawie zapowiadało się starcie w Jankowach, gdzie miejscowi podejmowali GKS Rychtal. Dla zawodników trenera Marcina Szefnera był to przerywnik w rozgrywkach A-klasowych, ale także możliwość sprawdzenia własnych możliwości i umiejętności na tle wyżej notowanego rywala.
Sprawdzenie się na wyższym poziomie, ale ja to traktuję osobiście jako jednostkę treningową. Grają chłopaki, którzy nie grali w niedzielę w lidze. My też wszyscy dzisiaj na meczu nie będziemy, także inni mają szansę pobiegać trochę i na tym to polega.
Krzysztof Ćwikła, piłkarz Rychtala, już przed meczem ostrzegał, że nie ma mowy o odpuszczeniu gry w pucharach.
Nie możemy ich tutaj zlekceważyć. Też ciężka pogoda, no przez cały tydzień w sumie każdy po pracy, tutaj chłopacy też, także no, my to bierzemy na poważnie, chłopacy z Janków też, także no, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno nie odpuścimy, nie?
Chcecie grać w pucharach jak najwyżej?
Zawsze, zawsze chcemy jak najwyżej zajść. Jak nam się uda, no to super, jak nie, no to w przyszłym sezonie też będzie okazja. Zawsze udaje nam się w ostatnich latach dojść dosyć wysoko, z Kępnem grać, z Kaliszem, także zobaczymy, jak w tym roku będzie.
Spore kłopoty kadrowe ma trener Bartosz Medy, który pod nieobecność kilku zawodników zmuszony był wystawić do gry wszystkich swoich piłkarzy, których aktualnie ma do dyspozycji.
Nie ma zmienników. Na razie mamy z różnych względów kadrę nie dość liczną i tutaj każdy musi dzisiaj grać. Ci, którzy grali w niedzielę mecz i będą grali w sobotę.
Mecz zakończył się wygraną Rychtala 4-2, na co w dużej mierze wpływ miała pierwsza odsłona. To wówczas zawodnicy z Rychtala wypracowali sobie sporą zaliczkę, która pozwoliła im kontrolować przebieg wydarzeń. W drugiej odsłonie ambitniej grali miejscowi, którzy mieli także swoje okazje, aby chociaż doprowadzić do rzutów karnych, a tych w tym meczu nie brakowało. Wcześniej przyjezdni objęli prowadzenie po strzale Damiana Musiały, gdy piłka odbiła się od obrońców i zupełnie zmyliła golkipera miejscowych. Kilka minut później wyrównał z rzutu karnego Miłosz Szefner. Nie minęły 2 minuty i jedenastkę miał także Rychtal, jednak Miłosz Culic fatalnie przestrzelił ten rzut karny. Kolejne dwa akcenty to trafienia Damiana Musiały. Na 4-1 podwyższył Grzegorz Gryla. Wynik spotkania ustalił trafieniem dla Jankowych Kacper Świątek.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.